Witam serdecznie, jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. E, dzisiaj pogram Matką Namtaru Zaklinającą Śmierć, to jest bohaterka, która pochodzi jeszcze z Base Set jeden. E, jest dość fajny deck, fajny rush e, na tej bohaterce można złożyć. Chociaż ja specjalnie za nim nie przepadam, bo szczerze mówiąc wydaje mi się, że rushe e, Inferna są tak naprawdę o wiele lepsze. Cyryl, e, Deleb i Xorm. E, Wielka Trójca tak naprawdę moim zdaniem e, są o wiele o wiele silniejsze te rushe, no chociaż to też nie jest najgorsze. Ta pasywka, ta umiejętność w sumie to nie jest pasywka, umiejętność Matki Namtaru jest dość przydatna. Nawet na forum teraz bodajże e, są jakieś, e, są jakieś posty, które, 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 które chcą po prostu znerfienia tej karty. Troszeczkę tej bohaterki, bo ponoć ta jej pasywka jest zbyt silna. E, Okej, no, no tak jak mówię, mi się nie wydaje ten deck jakiś strasznie, strasznie dobry. No, to znaczy na pewno nie jest bardzo dobry, wydaje mi się, że jest po prostu dobry. E, tak czy siak Rushe Inferna według mnie są po prostu lepsze, ale postanowiłem coś nagrać z tego decku, bo wydaje się być ciekawy. E, co my tutaj mamy? Mamy cztery razy Wielkie Łowo, cztery razy Tydzień Najemników, dwadzieścia osiem stworzeń, cztery razy Gul, cztery razy Żołnierz Jadu, trzy razy Pokutujący Duch, cztery razy Lisz, cztery razy Szkielet, cztery razy Medium Namtaru, dwie karty kupiłem sobie w Ołtarzu Życia, bo miałem tylko dwie sztuki tego. cztery razy Gryzoń, Ścierwojad, raz Arianna Wybranka Pustki. <clears throat> Mamy osiemnaście zaklęć, trzy razy Lodowa Włócznia, raz Skupiony Umysł, e, Gejzery, trzy razy Portal, cztery razy, trzy razy Zagubiony w Mroku, cztery razy Pożeracz Dusz. E, I cztery budynki są to mogilniki. Talia jest trzy cztery zero, czyli taki naprawdę no, szybki, szybki rush. E, talia do grania w formacie standardowym i w takim sobie to też zagramy. W takim formacie sobie też tą talią pogramy. Eee, zobaczymy, na kogo tutaj się trafi. No ta talia jest dobra na początku. No, w late game jest naprawdę problem z tą talią, ponieważ jeśli przeciwnik gra jakieś koksy, to tak naprawdę jest trudno czymś to ustrzelić. Eee, no znaczy trzeba mieć pożeracza duszy albo coś innego, albo zagubiony w mroku, chociaż ten zagubiony w mroku nie zawsze działa, więc nie jest to aż tak dobre. Eee, this is going to be a long game. No, zobaczymy. Eee, niestety nie mam nic za jeden, więc ja wiem, czy to będzie taka długa gra. Się zobaczy, no chyba że koleś tutaj naprawdę gra tą Anastazją sporo stworzeń jakichś tanich, więc <clears throat> zobaczymy, co on zrobi. Czy zagra coś na początku, czy będzie unikał e, umiejętności. No jak widać, chyba będzie unikał. Zagramy sobie coś takiego i let's go.
Anastazja. No w sumie jeszcze mi Anastazja nie wypadła z żadnego pakietu, chociaż już szykuję się do kupienia w końcu jakichś pakietów za złoto, bo nie miałem jakoś czasu specjalnie zrobić, ee, nagrać jakiegoś unboxingu. Co tu zrobić? Mogę drzewo ukatrupić. Pytanie, czy chcę. I co ja bym chciał odrzucić? Chyba to. Odrzucimy drzewo. Hmm, co on tu może grać? Jakieś okaleczenia. Nie będę grał w jednej linii, w jednym rzędzie. A, a z cmentarza mi to usunął. Cudownie. Mam dwa portale miejskie, więc mogłem sobie pozwolić na usunięcie tego drzewa. Teraz najwyżej dodam trzecią butelkę i coś mu usunę portalem. No chyba że to będzie znowu coś za dwa. To ewentualnie mogę się pokusić o... No i tak, liczniki się zaczynają, to będzie zabawne. E, Matka Namtaru. Czy ja ją chcę grać? Mm, niech będzie, może dostanę jakąś włócznię. Pyk, coś takiego, butelczynka, trzecia i let's go. Chyba że mi tu znowu zafunduje liczniki. Może mi pacnąć liczniki, jeśli ma głupią śmierć, o właśnie. Aż, no tak, trochę się zagapiłem, niepotrzebnie to grałem. To będzie zabijał głupią śmiercią teraz te karty. Jest coś za dwa, pytanie, czy ja chcę to usunąć. No właśnie, jest też, kurczę, okaleczenie kolejne. Tak, zagramy sobie tak. Plus gryzoń chyba. Czwarta butla i nextura. Czy mogę próbować, nie wiem, grać tydzień najemników, ale chyba to nie była najlepsza opcja. Kolejne okaleczenia, świetnie. Kolejna głupia śmierć, jeszcze lepiej. No dobra, to włócznia by mi się przydała, nie powiem. No Boże, i znowu to i co, znowu głupia śmierć? Jesus Christ. Po prostu W T F. Wow, pierwszy damage. <clears throat> No. <clears throat> Nieźle. Chociaż w sumie chyba goblina mogłem odrzucić i użyć umiejętności, a zostawić sobie ten portal. A że znowu okaleczenie, no serio, Chryste. I on tego krapu ma w tym deku. Portal kolejny. O M F G po prostu. Czy ja dostanę jakoś włócznię?
Tydzień najemników, no okej. Mogilnik, coś jeszcze? Tak, kolejne liczniki, Chryste. Zwariuję po prostu za moment. Dobra, niech będzie to. <clears throat> Teraz tak, co by tutaj odesłać do domciu? Drzewo można odesłać do domciu. Bierzemy sobie kartę. E, e, e. W sumie jeszcze tym gościem mogę zaatakować. No i następna tura. No, troszkę damage'u udało mi się wpakować. A, uczenie i okaleczenia. Dwa liczniki, pewnie na gulu. Super. Nie no, to teraz tygodnie najemników potrzebuję i, i włócznie. Bez tego ani rusz. Coś takiego. No dobra, to temu ziomkowi podziękuję. A coś jeszcze to mogę zrobić? Gryzoń. Jak będzie gryzoń, to tyle. O Boże, zaczyna się jakaś mordęga w late game'ie, naprawdę. Ja grałem tym deckiem i on w late game'ie jest cienki jak naprawdę tupa węża. Ta matka Namtaru. Nie wiem, co, co ludzie aż tak bardzo w tym decku widzą. On w standardzie nie jest wcale dobry, tak mi się wydaje. Nie wiem, mi się wydaje, że na Open byłby lepszy, tam gdzie jest więcej przystani na przykład na tych Kassandrach, chociaż tam też są Ksormy. Nie, no nie wiem, naprawdę, nie, nie wiem, co ludzie aż tak specjalnie widzą w tym decku. Moim zdaniem decki Inferno i tak są lepsze, tak mi się wydaje. Te na wszystkie rasze, Ksormy, Daleby, Cyryle. No tydzień najemników ja bym poprosił, naprawdę. Dobra, jest i tydzień najemników. Odpalmy sobie to cudo. Coś takiego. Mam jakiś fajny damage. Eee, <laughs> niespecjalnie. Mogę wbić ile? Jeden damage mogę wbić. O wow, zajebiście. Co ja mogę zrobić? Odrzucimy to. Zabijemy tego typa. Jeden strzał. Mam coś za dwa? <laughs> Najlepsze jest to, że nie mam nic za dwa ani za jeden. Więc pełen wypas.
Mogę drzewo? A, w sumie drzewo mogę usunąć, dobra. Pac, pac. No i Anastazja zostaje na czterech punktach życia. No gdybym miał dwa razy tydzień najemników, to było już po grze, albo jakieś włócznie. Się zastanawiam, czy nie dodać do tego deku czwartej włóczni. To się naprawdę fajnie kombi i z Medium Namtaru jest dość przydatną kartą. No chyba że nagle na takie rozdanie dostaniemy, że na dzień dobry trzy włócznie w ręce mam i nie mam żadnych innych kart, no to to nie będzie za dobre rozdanie, no ale nie wiem, to niezła opcja. Fajnie się to kombi z pasywką Medium Namtaru, więc ja wiem, może czwarta włócznia to jakieś rozwiązanie. Zamiast tego skupionego umysłu. W sumie skupiony umysł też się może przydać. No i dziesiąta tura, koleś mi tutaj gra jakieś koksa, a ja tak naprawdę nie mam czym go zabić. Chociaż mam naprawdę sporo kart, jakieś tam pożeracze i tak dalej, to i tak no... Potrzebuję i tak pożeracza, nic więcej. Tutaj wyskoczy jednostka, więc zagubiony w mroku niewiele mi da. Musiałbym tą jednostkę jakoś zakatrupić. No w sumie mogę ją zabić z umiejętności, jeżeli będę miał zagubionego, to mogę zabić tego władcę śmierci. No ale co to zmienia? Też nie, no trochę zmienia. Mam tydzień najemników. No nie wiem jak zabić tego władcę śmierci, no Chryste, serio. Co ja mogę zrobić tutaj? Tu mam trzy liczniki. No ma jeden punkt ataku. Pff, beznadzieja. Tutaj mam dwa, Boże, serio. To mogę zabić? Jest bez sensu całkowicie używania teraz tego tygodnia najemników. Co mi dojdzie? Coś takiego. No, pełen wypas. Dobra. To tak. Powiedzmy, że tym się rozbije. Od tego typa. Zagramy sobie tutaj... Mam coś za dwa? Mam. Zagramy sobie tutaj mogilnik. Tutaj to. A tutaj szczura. No i ten będzie się fajnie tutaj kombił z tymi jednostkami, które nie mają żadnego ataku. Będzie miał podwójny atak chyba. Więc po prostu świetnie. No nic, następna tura. Tak, jeszcze się zacznie leczyć. To naprawdę. Aha.
Oh my god, ja naprawdę nie wiem, co ludzie widzą w tym deku, ale moim zdaniem on jest... Do najlepszych to on nie należy. Ta matka Namtaru, naprawdę. Z jedną kartą na polu bitwy zostałem z jakimś mogilnikiem, nie no to... Chryste, to ma być deck dobry? Naprawdę? Są jakieś jaja, ten ma trzy liczniki. Eee, spalmy ten tydzień najemników, oczywiście nie wejdzie, bo po co ma działać. Super partia. Kolejny punkt leczenia Anastazji. No serio, naprawdę? Chryste, czy ja dostałem jakąś kartę, którą będę mógł w ogóle się przebić przez ten cały krab? Boże święty. Tak, no najlepiej. Jezu, nie krępuj się. Jesus Christ. Co mogę usunąć? To jakiś damage bić, chyba że on mi licznik jakiś zapoda. No właśnie zapodał. No no bez jaj, naprawdę. No, teraz to mam kartę. Po prostu mistrzostwo świata. Co on tutaj ma? Hipnozę? Unieruchomiona, zajebiście. Zajebiście po prostu. Powiedzmy, że coś takiego. Z tego typu mogę zabić. No i to tyle. Hmm, dwie karty dostałem, no, zawsze coś. Jest włócznia. Będę miał jeden punkt ataku na medium Namtaru z tą włócznią, więc pełen wypas. Na bogato. Eee, osiem H P, uh-huh. Ja nie wiem, co ludzie widzą w tym deku. Dla mnie to to jest... Już nie chcę mówić, co to jest. Przecież on w late game jest beznadziejny, Chryste, tak naprawdę. Tu wcale nie ma takiego silnego naporu na początku. Jedyną przewagę to jest to, że możemy używać tej umiejętności tak naprawdę. Ariana, no w końcu może się przyda, zabiję tego trolla beznadziejnego.
Co mi dojdzie? Co ja mogę zrobić? Mogę tak. Czyhający. O Boże, serio. To nic. Jest coś takiego. Tutaj będzie fajny damage na klatę. To jest cztery siedem ekstra. Po prostu. Zbijemy tego gnoma. Tego nie mogę. Boże, to wszystkie te jednostki dostają? No serio? To masz za jeden. Chociaż tyle. No i teraz tydzień najemników i jest fajnie. Na szczęście nie zadziałał. Już kolejny ten troll, Chryste. Dopiero jednego, co mi się udało uśmiercić, to już następny wyskakuje. No. Tak, no pewnie. Chryste. Wszystkie dostały unieruchomienia, ale mogą atakować. Jakieś drzewo. Eee, no bez jaj, ty, to ma być dobry deck. Litości, ludzie. To trzeba nerfić rzeczywiście, że to nie widzę nic do nerfienia. Ten deck wcale nie jest żaden mega silny. Rushe na, na Inferno są sto razy lepsze moim zdaniem niż to coś. Pff, gejzer jakiś, Jesus, co ja tu mam zrobić? Zastakujmy to, to. Dajmy tej ziomalce jeden punkt ataku. No i to tyle. Nawet tego czyhającego nie mogę użyć. Jesus. No rzeczywiście to będzie długa gra, Chryste, i jakaś taka nudna trochę naprawdę. Boże. Już wolę naprawdę te rushe na Inferno niż granie tą matką. Nie wiem, może ja czegoś tutaj nie widzę w tym deku naprawdę, no ale dla mnie, dla mnie te rushe Inferno są sto razy lepsze niż to. Już jakiś milion liczników wyłapałem, Chryste, co ja mam tu zrobić teraz? To jest przegrana gra. Coś za dwa mi wywali. Pewnie tego żołnierza jadu.
No jednak nie. A w sumie i tak on nie jest na tym. E, coś mogę odrzucić, mogę drzewo zabić albo lisza. No to grubo, to wolę sobie dobrać kartę. Wow, dobiorę gula. O tak, to mi się przyda na pewno. Dobra, coś takiego, no w sumie ta włócznia by mi się przydała kolejna. No, bez tej włóczni będzie taka trochę bieda. Zresztą to bieda to i tak jest, więc to bez znaczenia. Tutaj wbije, to ginie. Tego przestawić nie mogę, zajebiście. To mogę przestawić. Też nie mogę tego przestawić, no świetnie. Po prostu. Jest druga włócznia, no. Przynajmniej tyle. Problem w tym, że dostaję tutaj cztery damage'u i zostaje na dwóch H P. A on się za chwilę zacznie leczyć, więc... Jeszcze podwójny atak z wampira. O ta, najlepiej. dziewięć H P. No i to tyle po zawodach. Jak to ma być dobry deck, to... Ja nie wiem, co tu trzeba nerfić. Według mnie tu niczego nie trzeba nerfić, bo ten deck wcale nie jest jakiś strasznie dobry. Nerfić to można, nie wiem. Pomiot lawy można znerfić, ale to mam nerfić? <laughs> Coś ci tu nie ma co nerfić. Chryste. No okej. Dobra, jest bezcielesny. W sumie to tak, damy sobie piąchę, nie będę używał umiejętności, tylko zagram bezcielesnego, a on mi tutaj nic nie zrobi. No chyba, że ma kolejnego żołnierza jadu i go tutaj zestakuje. Teraz to mu doda ten stack jeden. <laughs> Uwielbiam takie gry, po prostu uwielbiam. Dobra, lećmy dalej. Jezus. Kalazar. Dwa punkty wybranemu stworzeniu. O, czy ja to chcę? Jakbym wymienił. Dobra. Szału może nie ma, ale przynajmniej mam dwie jednostki za jeden. Też on może je zabić, używając choćby umiejętności. Pyk, pyk. No dobra, no jest jakiś napór, zobaczymy. Może, może się przekonam do tego deku, nie wiem. Może uda mi się go szybko zaraszować i załatwić, chociaż z tymi szkołami magii to też może być trudne do zrobienia. Eee... Hmm. Co teraz?
Tą panią przeproszę, tutaj gula przestawię. W sumie to mogę ją zabić. Tylko czym? Chyba odrzucę tego trolla. Zabijemy to i heja. Next tura. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W następnej turze mogę dodać jedną butelkę i jeżeli zagra tylko jedno stworzenie, no chyba że zagra je gdzieś tutaj. Jeśli zagra je gdzieś dalej, to stworzenie nie będzie przylegało do żadnego innego stworzenia, to mogę zabić to zagubionym w mroku. Albo jeśli zagra coś za dwa, no to mogę to też zabić z umiejętności, więc jakieś tam opcje mam. A, on ma zagubionego, no to też fajnie. Dobra, no to skoro tak, to ja sobie zagram tutaj tego zioma. Czy też tą ziomalkę w sumie. Eee, piącha, nie piącha? Chyba magia. Nie wiem, może miałem jakieś kiepskie rozdania na początku, dlatego mi się tak jakoś dziwnie grało tą talią. Nie wiem. Może zabić jeszcze z tego, tego żołnierza jadu, więc pełen wypas. No, ale nie zabiję. Okej, co ja tu mam za dwa? Bezcielesnego, to w sumie niezła opcja. Nawet. Brać bezcielesnego? Zgramy go sobie tu. Gdzie to przestawić? On znowu może mieć tego zagubionego Chryste w mroku. Może coś mi zakatrupić. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bulwa może zakatrupić, tak czy siak. A jak coś czułem, że będzie pożeracz plus bulwa. A i jest super. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? No zabijasz tą bulwę, czy nie? Jesus Christ, myślałem, że będzie się sto lat zastanawiał. Eee, Okej. Co tydzień najemników? Czy dobierać kartę? Chyba dobiorę kartę. Będzie lepsza. Niż tydzień najemników, który mi da plus jeden ataku tak naprawdę. Się mija z celem. No dobra. Teraz przynajmniej nie zabiję mi niczego jakimś kurczę zagubionym w mroku. Chyba że to jakąś bulwę walnie. A to jest ten, ten Kalon, jest całkiem spoko. Kalazar jest całkiem spoko w tej wersji. No i zobaczymy, może mi się uda go pokonać. Jakoś się, nie wiem, przekonam do tej matki Namtaru. No ja wolę grać tą z klasyczną, znaczy klasyczną, tą kontrolą matki Namtaru Open. Łatwiej mi się gra tą, tym deckiem niż tym rushem tak naprawdę.
Hmm, super. Jak to wziąć, zakatrupić to? Mogę użyć? Nawet nie mogę zagrać tej Ariany jeszcze, Jesus Christ. Zaraz to kosztuje dwa surowce. W sumie. To sobie to odrzucimy. No dobra. Troszkę go pocisnąłem, zobaczymy, co teraz on wymyśli. Te, czy on tu gra Gniew Arkata? Gra Gniew Arkata, to za chwilę to może wszystko wyparować. No i tyle. No, za chwilę to wyparuje, coś czuję. Na szczęście ma chociaż jeden mogilnik, więc fajnie. Wow, Medium Namtaru zabił. No dobra, chyba się obawia, że mam jakieś zaklęcia długotrwałe. Sługus, Urjabala, ile on kosztuje? No, spoko. Zabijemy go sobie tym. To jest pięć damage'u. Jak dobiorę kartę? Dostanę coś fajnego. Szkoda, że nie włócznia. Zostałby na jedno H P. No to Kalazara raczej łatwo można przyraszować, no chyba że koleś dobierze za chwilę Gniew Arkata i to wszystko jakoś usmaży. Bo on gra tanie stwory, które można zabijać umiejętnością, więc to było łatwe do zrobienia. Tak mi się wydaje. Ciekawe, jakby z tym się grało na ten, na jakieś Inferno, na jakiś Rush. No to by było ciekawe ten. Jest na pewno dobra kontra na ten, na, na właśnie Rusha Inferno. No pytanie tylko, czy... Bo na takie kurcze deki na, na, na jakichś koksach to to niespecjalnie się sprawdza, więc może to się będzie sprawdzało na ten, na jakieś Cyryle, które gra, na Cyryli i Deleby, które w standardzie grają dość sporo tanich jednostek trzy dwa dwa, trzy dwa dwa. Więc może to i dobre, może jestem w błędzie, może jakoś to źle oceniam. No nie, mi się wydaje, no nie wiem, musiał pewnie bym więcej pograć, żeby się jakoś bardziej przekonać do tego deku. Nie, na razie powiem, że jest dobry, ale czy jest taki tak dobry jak te Rushe Inferna, to nie wiem. Czy to jest może w sumie kontra na, na, na Inferno dzięki tej pasywce, dzięki tej umiejętności. Może to być w pewnym sensie jakaś kontra na, na te wszystkie tanie stwory Inferna, chociaż te, chociaż te Rushe Inferna wcale tanich stworów nie, nie mają. No przecież tutaj są kurczę jakieś sukuby w piętach i tak dalej. No trzy, cztery, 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 trzy, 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 więc no nie no, trochę jednostek za dwa i za jeden jest. Nie powiem, więc jest tutaj co zabijać tą umiejętnością. Więc no to może być kontra na ten, na, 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 na Inferno. Ja się mogę po prostu mylić, może to po prostu jest naprawdę dobry deck i to trzeba znerfić, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może to zostanie znerfione, ta, ta umiejętność, czy w jakiś sposób ta bohaterka Matka Namtaru, czy albo nie. No, na forum są jakieś posty, które, w których jest napisane, w których ludzie piszą po prostu, że Że, że trzeba to znerfić, bo ona jest teraz zbyt dobra, więc no. Na pewno jest jakaś kontra na te Inferno, tylko pytanie, musiałbym rozegrać parę meczy, jeszcze nie udało mi się trafić na Inferno, po prostu żadne. Dobra, myślę, że nagram jeszcze jeden odcinek i wtedy się to przetestuję, może to trafię na jakieś Inferno i zobaczymy. A na razie to tyle, dzięki wielkie i do zobaczenia. Hej!